O, wy tu jesteście. Siemka. No to jak już jesteście, no to może zostańcie i oglądajcie do końca. Bardzo, bardzo deszczowa pogoda. Tutaj Tofiś, piesek. I testujemy, jak bardzo będzie ciepło w tych bryczesach od Equesta zimowych, które pod spodem mają futerko, jak widzieliście, jak pokazywałam je wam. No i dzisiaj mam w planach z Hakamadą. A tutaj właśnie wzięłam pad do jazdy na oklep. Mam w planach polążować ją z tym padem. Zobaczcie, wyprałam rzeczy. O, oczywiście wszystko do pralki wrzuciłam, bo, bo tak, bo zawsze to jakoś solidniej według mnie wypierze. Czaprak też wyprany. To po prostu poukładam teraz na półkę. Tu gdzie jest moja półka, bo na dole tutaj jest Simonki. Więc ja tutaj sobie poukładam. Nie wiem, dzisiaj chyba nie będę jej ochraniaczy zakładać, bo po co? Będzie po piasku chodzić. Nie będzie nic takiego ciężkiego robić, wyczynowego, że ścięgna by mogły się zerwać. Więc raczej nie zakładam tych ochraniaczy dzisiaj. No ale będzie miała ten czaprak, pad. Będziemy w ogóle testować, czy popręg będzie dobry. To jest popręg, bo jeszcze go nie podpinałam. No i co, ja to poukładam i, i zaraz do was wracam. Dobra, tutaj mniej więcej już <laughs> poukładałam. Nie mamy jeszcze wieszaków, to jest tak zrobione po prostu, żeby na razie rzeczy tutaj zostawiać. No i tak, kantar zostawiam, mówiąc, idę po Hakusie i będziemy nagrywać. Jeszcze ją sobie wyczyszczę na pewno. Tutaj jest jej jedzonko, to nagram też, jak jej jedzonko daję. Więc nie odchodźcie. Akurat tak słabiutko pada, że można coś porobić. Hello! Cześć, Hakuś! Co ty jesz? Korę jadłaś? Tofik też musi. Cześć, słonko! Stęskniłaś za mną? Tak, ty korę jesz. No cześć! Co ty z psem się witasz, a nie ze mną? Ale ty jesteś. <laughs> No cześć, słonko! Co tam u ciebie? Wszystko dobrze? Wszystko dobrze? Koniu, zostaw Tofika. Patrz, jak się boi, biedny.
Zostaw go. <laughs> No zostaw. Idziemy, co? O, jakiś maj, super. Mam dla ciebie marcheweczkę. O, jak słodko. Smile. Dawaj, smile. Super. Super, koń. Tak. Ale jesteś mokra. Dobra, idziemy przez najgorsze błoto. Co, zostaw to fika. Idziemy przez najgorsze błoto. Masakra, znaczy jeszcze się nie zaczęło. Zaraz zobaczycie. Bo tutaj niestety mamy taki teren bagnisty mega. O proszę, już driftuję, już driftuję. Cześć, spokojnie, koń, spokojnie. Tutaj uważaj. Tu jeszcze z górki jest, nie? O, tu się zaczyna te błoto. Spokojnie. Spokojnie, tak jest. Super. Super. Chodź, chodź. Chodź. Chyba wezmę tam w stronę myjki, to ci obmyję te kopyta, żeby wyczyścić o masakra. Super koń. Sobie teraz poczyścimy. Zobaczcie, jak jej sierść odpada. O proszę. Masakra z tą pogodą. Teraz jest chyba siedem stopni bodajże. A zaledwie kilka dni temu było dwadzieścia trzy stopnie. No to zobaczcie, jaka zmiana temperatury od razu. Co tam patrzysz, koniu? Co tam widzisz? Coś widzi. No, tutaj już miała czapraczek. Tofik. Tofik! Konik wyczyszczony. Teraz będziemy zakładać oto te rzeczy. Najpierw czaprak, koniu, serio? No tak, zobacz, powąchaj se. To jest twoje. No super! A ty jesteś słodka. Ojejciu. Dobra, muszę chyba przestać nagrywać. Właśnie reprezentuje się Hakamada. Wpadzie do jazdy na oklep. Tak, koniu? Spytacie, spytacie się, czemu czaprak po to. No bo nie chcę na razie zniszczyć tego pada. Widzicie, tu jest taka pianka. Wiecie, jak ona się spoci czy coś, to nie wiem, jak to działa. Na razie, na razie niech będzie tak. Tak, koniu? I drudzy pewnie jeszcze spytają, dlaczego ją lonżuję w tym pasie i po co. E, no po to, moi drodzy, żeby się przyzwyczajała. Tak? Tak, koniu? Żeby się przyzwyczajała po prostu do nacisku od na przykład popręgu, od tego, że coś ma na grzbiecie, że musi z tym chodzić, na przykład, że będzie coś tutaj latać. No i to jest w każdym bądź razie tak jakby takie odczulanie, żeby się nie bała tego po prostu.
No i co? Zaraz założę jej, albo nie będę zakładać jej, po prostu spuszczę ją i e, polążujemy się na wolności, jak zawsze. Hakuś wstępuje się. Tak jak mówiłam, na wolności. Dla nas to jest najlepsze, najlepsza zabawa, że tak powiem, bo ona wtedy się ładnie rozluźnia. Nie ma żadnej presji. Tofik będzie nam kibicował na pewno. Dobry koń! Tylko zad podstawiaj, zad, zad. Tak jest. Trochę błota, trochę możemy się pobrudzić. Ale idziemy, idziemy, koniu. Dobrze, że mam tryb w aparacie, że nagrywam cztery K ten film, potem renderuję do tysiąc osiemdziesiąt p i dla was potem jest jakość super. Więc e, ostatnio nagrywam telefonem cały czas. Dobry koń! Mam jeszcze szerokokątny obraz, jak widzicie. A jestem od niej dwa trzy metry. Tego nie widać na filmie właśnie dlatego, że mam szerokokątny. Super koń! Tofik, jazda z drogi. <laughs> Jak się wkurzyła. Super koń! Muszę zwrócić uwagę, czy ona stawia nogi od piętki. Stawia kopyta od piętki. Czy najpierw tył kładzie, a potem przód. To jest bardzo ważne. Koniu, no nie szczusz się tak na tego psa. Nic ci nie zrobił przecież, co ty? Super koń. Super! Tak jest. Moi drodzy, zaczął lać deszcz, ale trudno. Koń kus, hop, kus. Tak jest, super. Super koń. Tak jest, super. Było idealnie. Super, tak jest, super, tak jest. Brawo. A się boi, bo teraz szumi. Super koń. Super, tak. Tył, tył, zad, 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 zad. Podstawiaj zad, misiu. Tak jest, super. Tak jest. Zadzik idzie. Zadzik idzie aktywnie. Pięknie, brawo. Nie bój się kałuży. Super. No, ona nie dokończyłam, boi się blaszaka. Bo jak mówiłam, deszcz zaczął padać. Chowaj zad, bo mi zadem idziesz do wewnątrz. Super. Musisz się wygiąć. Super koń. Super.
To mój tato przyjechał. No dawaj, koniu. Tak jest, super! Ale jej się biegać chce, zobaczcie. Jak pędzi. Ale dobrze, dobrze. Zadzik, zadzik pracuje, misiu. Super! Tak jest! Super koń! Brawo! Takie momenty zawsze staram się nagradzać jej. Tylko ją do środka wołam. No tylko bacik, nie bój się. No bacik. Zawsze ją do środka wołam i daję smakołyka. Jak właśnie zyska właśnie fajną pozycję. Jest rozluźniona w kusie. Teraz w drugą stronę, koniu. Tak jest, super. Mój tato tutaj zrzucił cegłę i się przestraszyła. Spokojnie. Tak jest, super! Brawo! Hop, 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 hop. Tak, dobry. Dobry, super. Pięknie chodzi. Tak jest, super koń. Chowaj mi zadzik. Super! Super! No. Super! Brawo! Super koń. Brawo! Super! No kurczę, deszcz zaczął padać, masakra. Super, tak jest. Dobra, teraz chwilkę stępem, bo chodzimy i spróbuję się potem troszeczkę pobawić z nią. Super! Super! Super!
Udało się, koniu. Super koń, ktoś taki kochany, no. Ty! Dobra, odpinamy i kolacyjka. Teraz czas na jedzonko, czyli standardowo jabłuszko, tylko muszę pokroić w zębach. I cyk, pokrojone. Teraz sieczka z Nuba Equi. Nuba Hoof and Shine, bo Hakusia niestety tak musi e, dostawać na kopyta. Dobra, muszę ja nałożę. No to leci jedna miarka. No i teraz to wszystko wymieszać i podajemy konikowi. No i niesiemy Hakusi. Hakuś ubrana w derkę, e, ponieważ on troszeczkę się spociła. I jej ubrałam na chwilkę, żeby wsiąkło to wszystko i potem pójdzie na pastwisko, bo jak wiecie, e, nasze konie stoją dwadzieścia cztery na pastwisku. Teraz deszczyk leje. Dobry koń, co smakuje? Super. Ostatnio nie chciała jeść Hakamada. W ogóle tego nie wiem czemu. Teraz wcina. Bardzo się cieszę. O, fajnie, no. A co ty, śnieg, robisz? Jeszcze nie święta, nóżku. No tak, to był taki kochany dzisiaj. No jak widzieliście, sukces, bo oparłam się cała na, tak jakby można powiedzieć, że już na niej leżałam. Bo siedziałam, no to nie ten. Nie wiem, czy widać to na nagraniu, jak paruje z derki. Chyba nie widać. Jedz, jedz, no cieplutko będzie. No jak wróci na pastwisko, no to się wszystko wypłucze. Ten cały brud, bo on tam trawkę mają długą. To się wypłucze. Ontario zazdrosny. Co, Ontario, przywitaj się z widzami. Siemandero, Eluwina. Czy masz ciasteczko może? Czy masz ciasteczko? Nie masz? No dobra, to ja będę dalej wcinać drewno. Gdzie się dokopałaś? Ale teraz wszystko to jest czyste, wyprane. Ten kantar też. Coś sądzę, że długo nie pożyje. Posłuchajcie, jak chrupie. I moi drodzy, my wracamy na pastwisko od strony naokoło. <laughs> Tak, moja logika. Parasolka ma na całą, Hakuś się nie boi. Bardzo fajnie. Stukot kopyt. A no właśnie, dlaczego wracamy naokoło? Bo tam nie ma błota. A ja nie chcę, żeby Hakamada sobie ubrudziła znowu całe z błota. Bo z grudą nie chcemy walczyć, co nie, koniu? No.
Także idziemy sobie. Możesz sobie skubać. Oczywiście polecam w ogóle te kalosze z Decathlona jeździeckie. Polecam do jazdy, ale ja nie ubieram je na jazdę, bo by się tandetnie jeździło. Więc to są bardziej takie właśnie na jesienne spacerki <laughs> albo do stajni. O, tu już jest pastwisko, zaraz Ontario przyleci. A kuś niech sobie poje jeszcze na kopyta. Jest najlepsza rosa, pamiętajcie. O, ona się już w ogóle nie boi tej parasolki. Super koń! Chodź Ontario, tu zaraz przyleci. Tylko nie jedz za dużo tej koniczyny, bo ona mokra. Chociaż konie wiedzą, co robią. <laughs> O, proszę. Wiem, że Ontario tam poleciał na koniec. Zaraz zobaczycie. Ale... Znaczy, no nie wiem, czy zobaczycie. Dobra, dobra, nagram wam, żeby nie było. Chodź, koniu, chodź. Chodź do Antka. Chodź do Antka. Tylko nie galopem. Dobra, leci, zobaczcie. <laughs> Prrrt, no poczekaj, poczekaj, pokaż Ontario. Ale ty jesteś. No. Nie pokazała cię, no, zasłoniła. Co, koniu? To jest główienko, chodź. No i my tu jeszcze mamy od tej strony wejście na wielkie pastwisko. I to jest ich pastwisko, które łączy się właśnie z tamtą wiatą i lążownikiem. Spokojnie! O, zaraz ich wypuszczę jak w... O, już to widzę, dobra. Ja ich wypuszczę może i zaraz wam nagram. Dobra, Maniek, to się kameruje. Galop! <laughs> Poszły! <laughs> Uh! Pięknie. Ale mgła. Z nami takie niebo jest. No. I tak właśnie konie szczęśliwe. O, wiedziałam, że bryknie. O, zawsze brykak jest szczęśliwa. Dobra, kameruję, bo nie wiem, nie wiadomo, co się tu zadzieje. A ja idę do nich, o, zobaczcie. O, jak pędzą. A to wyścig? Ej, przepraszam bardzo, ja z parasolką idę do państwa. Państwo mnie nie przyjęli? Jak to?
Zobaczcie, ona cwałuje, moi drodzy. To były ewidentnie cztery takty. To były normalnie cztery takty. Przysięgam, nie kłamię. Puszczę w spowolnionym tempie, to zobaczcie. Tutaj ta prosta, co się rozpędzała przed chwilą. Normalnie cztery takty miała w galopie. Niesamowite. Ale parska. <laughs> Właśnie konie, co lubią najbardziej w deszcz? Bawić się. Także kończę odcinek z tą parasolką. <laughs> Jeśli wam się podobał taki film, no to łapka w górę. Subujcie mój kanał. Piszcie w komentarzu, jakie wolicie filmy. Czy vlogi, klipy, a może coś innego. Nagram na pewno. No, się patrzę, czy nie biegną. A stałem się patrzą. <laughs> Także co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro.
The songs that we sing, they turn our arms into wings. We'll meet again.